Nasza gra jest już prawie gotowa. Pozostało nam jeszcze utworzenie funkcjonalności takiej, aby pokazać użytkownikowi, ile pozostało mu czasu do zakończenia rozgrywki. Kiedy klikniemy sobie na Game Manager, to widzimy, że tutaj w polu Timer suwakiem możemy sobie ustawiać właśnie tą wartość czasu, która będzie dostępna dla tego użytkownika w trakcie danej rozgrywki. Chcielibyśmy pokazać mu ją również tutaj na ekranie gry. W tym celu musimy sobie utworzyć nowy obiekt tekst. Klikamy prawym i wybieramy UI, ponieważ chciałbym Wam przypomnieć, że takie elementy jak tekst, przycisk, jakiś slider, to wszystkie elementy, tak jak widzicie tutaj na liście, są to elementy właśnie UI, czyli User Interface. Tworzymy więc tekst, dzięki czemu od razu utworzył nam się obiekt Canvas. Musicie też zapamiętać sobie, że ten obiekt Canvas to jest taka jakby osobna płaszczyzna. Obiekt naszej gry jest czymś osobnym, a ten właśnie canvas, który posiada tekst i przyciski i tak dalej, jest taką osobną nakładką, która nachodzi na całą tutaj naszą grę. I właśnie traktujemy je w taki troszkę osobny sposób. Klikamy na nasz canvas, a następnie musimy zmienić ustawienia, które zmienialiśmy już wcześniej przy okazji głównego menu oraz Game Over menu. Musimy zmienić UI Scale Mode na Scale with Screen Size i wybrać tutaj rozdzielczość Full HD, czyli wpisujemy 1920 na 1080. Teraz musimy umieścić nasz tekst w odpowiednim miejscu. Zeskrolujemy sobie tak, aby widzieć, gdzie nasz tekst się znajduje. Jest on tutaj. Przeniosę go na samą górę, mniej więcej tutaj. Rozszerzę jego granice, powiększę font size, zmienię kolor na szary. Wpiszę od razu 00, tak aby łatwiej było widoczne, jak nasze sekundy będą wyglądać już w prawdziwej grze. Teraz kliknę na Game, żeby zobaczyć, czy jest to usytuowane w dobrym miejscu. Mógłbym to przesunąć troszkę w lewo. Tak też zrobię. W ten sposób. Teraz jest już OK. Na koniec ustawimy jeszcze ten anchor point, aby nie był do środka, a żeby był ten nasz tekst usytuowany w stosunku do tego lewego rogu. Czyli klikniemy sobie tutaj i wybierzemy anchor lewy górny róg. I tak też zostawimy. Zapiszemy sobie naszą grę i przejdziemy jeszcze do Game Manager, bo właśnie tutaj musimy dołączyć ten nasz obiekt tekstowy, który przed chwilą utworzyliśmy. Musimy dodać tą referencję do niego, tak aby nasz skrypt wiedział, gdzie ma wyświetlać ten timer. Więc teraz zaznaczymy sobie ten tekst i przerzucimy w to pole.
Włączymy sobie naszą grę i zobaczymy, czy wszystko wyświetla się prawidłowo. Rzeczywiście tak jest, aczkolwiek może nam się nie podobać to, że po sekundach pokazują nam się jeszcze mikrosekundy i tak dalej. Aby to zmienić, po raz pierwszy otworzymy sobie skrypt. Będzie to skrypt Game Manager. Musimy więc przejść tutaj do folderu Game i następnie kliknąć Game Manager. Zjedziemy sobie na sam dół i tutaj mamy naszą funkcję CountTime. I wewnątrz niej, w tej linii, gdzie wyświetlamy jakiś tekst właśnie do naszego pola tekstowego, które przed chwilą utworzyliśmy, musimy podać formatowanie wewnątrz tutaj nawiasu. Wpiszemy sobie więc cudzysłów i w środku cudzysłowu wpiszemy po prostu dwa zera. Zapiszemy za pomocą Ctrl S lub po prostu File i Save i zamkniemy nasz skrypt. Po zamknięciu poczekamy chwilę, aż wszystko się zaktualizuje i klikniemy Play. Teraz jak widzimy, sekundy pokazują nam się w pełnym wymiarze. Teraz zastanówmy się, jak dodać jakieś inne przeszkody. Może niekoniecznie jakieś elementy, które będą strzelać i tak dalej, ponieważ to wymaga napisania kodu. Chciałbym pokazać Wam, jak dodać jakiś element, po zetknięciu z którym po prostu stracimy życie. Tak jak te spadające kamienie, tylko na przykład jakieś takie zwisające w powietrzu głazy. Możemy sobie przejść tutaj do widoku naszej gry i załóżmy, że chcemy użyć grafiki Stone, właśnie z folderu Stone. Przerzućmy ją tutaj do naszej gry. Widzimy, że jest ona troszkę zbyt duża, więc musimy ją zmniejszyć. Jak ją zmniejszyć? Zmniejszamy ją za pomocą tutaj komponentu transform. Mamy tutaj skalę, więc jak sobie tutaj najedziemy na tego X czy Y, to widzimy, że zmienia nam się kursor. Możemy go przesuwać w lewo lub w prawo, co jest jednoznaczne ze zwiększaniem i ze zmniejszaniem danej wartości. Powiedzmy, zmienię go w ten sposób. Na chwilę obecną jest to tylko grafika, która nie może uczynić nam żadnej krzywdy tak naprawdę. Aby cokolwiek się zadziało, musimy dodać do tego collider, więc klikamy sobie Add Component i zaczniemy wpisywać collider. I mamy tutaj kilka opcji. Oczywiście ta nasza bryła ma jakiś kształt. Mamy kilka colliderów. Mamy Capsule Collider, mamy Circle Collider i mamy Polygon Collider oraz Box Collider. Oczywiście musimy wybierać te z dopiskiem 2D, ponieważ robimy projekt 2D. Jeśli wybralibyśmy zwykły, nie zadziałałoby to.
Dla uproszczenia wybierzmy po prostu na chwilę obecną Box Collider. Może nie do końca będzie się to zgrywać tutaj z obrębem naszej bryły, ale niech tak pozostanie. Teraz, gdy włączymy sobie naszą grę i przejedziemy w stronę naszego kamienia, to zobaczymy, że nasz obiekt zatrzymuje się na tym kamieniu. Jeżeli taka jest właśnie funkcjonalność, jaką chcecie osiągnąć, to oczywiście tak może pozostać. Ja chciałbym, żeby działało to w ten sposób, że po dotknięciu tego kamienia zostajemy zniszczeni. Aby tak się zadziałało, musimy zmienić tag tego naszego obiektu. Tutaj mamy właśnie tagi. Po utworzeniu obiektu zazwyczaj jest on tworzony właśnie z tagiem o nazwie untagged, czyli tak jakby, że jest nieotagowany. My wybierzemy sobie z listy tag o nazwie obstacle. Nazwa ta jest już zawarta wewnątrz skryptu umieszczonego na naszym graczu, który mówi, że jeśli zetkniemy się z jakimkolwiek obiektem właśnie o tagu obstacle, to obiekt nasz zostanie zniszczony. Dlatego wybierając właśnie ten tag, dodajemy taką funkcjonalność. Powinniśmy dodać jeszcze komponent RigidBody. Wpisujemy więc RigidBody i oczywiście musimy użyć ten z dopiskiem 2D. I tutaj mamy jeszcze takie pole Gravity Scale. Jeśli będzie on ustawiony na 1, to zaraz Wam pokażę, co się stanie. Gdy klikniemy Play, to nasz kamień zacznie spadać. Jeśli to też jest Waszą intencją, tak oczywiście może zostać, ale jeżeli nie chcecie, żeby on opadał w dół, to w Gravity Scale po prostu wpiszemy sobie 0. Zapiszemy to i klikniemy Play. Teraz, kiedy dotkniemy tego kamienia, zobaczcie, jak on odlatuje. To też jest fajny efekt i jeśli chcecie go zachować, to oczywiście tak może pozostać. I teraz, aby oczywiście nasz gracz został zniszczony po zetknięciu się z tym kamieniem, to musimy odczynić go nieśmiertelnym. Klikamy więc na naszego playera i tutaj w polu is indestructible odznaczamy to. Klikamy na play i gdy teraz zetkniemy się z kamieniem, to oczywiście umieramy. Jeżeli właśnie chcemy zachować tą funkcjonalność, że po zderzeniu z kamieniem on będzie sobie leciał w prawą stronę, to musimy zmienić jego tag na untagged. I gdy teraz wciśniemy play i uderzymy w ten kamień, to widzimy, że on sobie tam leci. Może to być naszą taką trochę zaporą, widzicie? Też fajny efekt, który możecie zaimplementować do swojej gry.